Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest sobota, dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ostatnia sobota miesiąca marca. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie mowa o polskiej byłej już lekko atletce specjalizującej się w biegach sprinterskich. Moi drodzy, Kamila Magdalena Ciba. Zapraszam do odsłuchania i oglądania. A zanim przejdę, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia. Pani Kamilo, życzę Pani wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia. Przede wszystkim zdrowia, bo bez tego nie da się nic y, zrobić w życiu. Y, Aby Pani cały czas prawidłowo się odżywiała, y, spełnienia y, marzeń, y, szczególnie tych, które się y, nie spełniły w zeszłym roku, aby się w tym roku spełniły, ale także jeżeli dojdą nowe marzenia, to aby się zrealizowały jak najszybciej. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. sto lat. Kamila Magdalena Ciba urodziła się dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Kariera sportowa. Zajęła ósme miejsce w finale biegu na sto metrów na Mistrzostwach Świata Juniorów Młodszych w dwa tysiące jedenastym roku w Lille. Na Mistrzostwach Świata Juniorów w dwa tysiące dwunastym w Barcelonie zajęła wraz z koleżankami czwarte miejsce w sztafecie cztery na sto metrów. Zajęła piąte miejsce w tej samej konkurencji cztery razy sto metrów na Młodzieżowych Mistrzostwach Europy w dwa tysiące piętnastym roku w Tallinie, stolica Estonii. Na kolejnych Młodzieżowych Mistrzostwach Europy w dwa tysiące siedemnastym roku w Bydgoszczy zajęła czwarte miejsce w sztafecie cztery razy sto oraz odpadła w półfinale biegu na sto metrów. Zdobyła srebrny medal w sztafecie cztery razy sto metrów, która biegła w składzie Kamila Ciba, Agata Forkasiewicz, Małgorzata Kołdej i Karolina Zagajewska. Na uniwersyte-, na uniwersjadzie w dwa tysiące siedemnastym roku w Tajpej, a w biegu na sto metrów odpadła w ćwierćfinale. Zajęła szóste miejsce w sztafecie cztery razy sto metrów na Mistrzostwach Europy w dwa tysiące osiemnastym roku w Berlinie. Na uniwersjadzie w dwa tysiące dziewiętnastym w Neapolu odpadła w półfinale biegu na sto metrów, a sztafeta cztery razy sto metrów z jej udziałem została w finale zdyskwalifikowana. Ciba jest wicemistrzynią Polski w biegu na dwieście metrów z dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz brązową medalistką biegu na sto metrów z dwa tysiące osiemnastego i dwa tysiące dziewiętnastego roku. Srebrna medalistka halowych Mistrzostw Polski w biegu na sześćdziesiąt metrów w dwa tysiące osiemnastym roku oraz brązowa medalistka w tej konkurencji w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Jest także medalistką młodzieżowych Mistrzostw Polski w biegu na sto metrów. Złoto zdobyła w dwa tysiące szesnastym i siedemnastym, a srebro zdobyła w dwa tysiące piętnastym roku. Jej rekordy życiowe były to trzy i to, yy, te rekordy yy, zostały ustanowione w Polsce. Pierwszym rekordem był, było to jedenaście i pięćdziesiąt sześć setnych sekundy w biegu na sto metrów na stadionie w Radomiu dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Drugim rekordem było ustanowienie dwudziestu trzech i osiemdziesięciu dziewięciu setnych sekundy podczas biegu na dwieście metrów na stadionie w Kutnie dnia piętnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. I trzecim i jej ostatnim życiowym rekordem to było siedem i trzydzieści sześć setnych sekundy.
W biegu na sześćdziesiąt metrów. To się odbywało w Chanii w dniach dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku oraz dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I to się zdarzyło w Toruniu. Życie prywatne to tylko taka ciekawostka. Nie mam odnośnie informacji o stanie jej cywilnym i tam czy mm, założyła rodzinę, czy nie. Ale za to jest taka pewna ciekawostka, która się może niektórym spodobać, a niektórym może nie. Na pewno złośliwym to może się nie spodobać. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wstąpiła w szeregi Wielkopolskiej Policji. Służy w Wydziale Konwojowym Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. A jeżeli mm, nie wiedzieliście, moi drodzy, gdzie jest Tajpej, to moi drodzy, Tajpej to jest Tajwan, moi drodzy. Kraj koło Chin, na Morzu Południowochińskim, zresztą wyspa dokładnie. No i to tyle by było na dziś. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli Wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam do komentowania pod moim vlogiem. Nie tylko odnośnie dyskusji na ten temat, możecie tutaj dyskutować na różne tematy. Też chętnie, jak chcę, odpowiem na pytania. I zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia dodatkowo w dzwoneczek, abyście byli poinformowani na bieżąco, kiedy będą vlogi lub transmisje na żywo, ponieważ tych vlogów, transmisji ewentualnych nie zapowiadam. Więc dlatego warto to zrobić. Zasubskrybować i kliknąć dodatkowo dzwoneczek. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć. Miłego weekendu.